Snowboardzista jestem, to jeżdżę w skos. Pewnie zjadę tam na dół i będę na ciebie czekał. <laughs> Zjadę tam na dół, jaka pewność siebie. Narty, dwa snowboardy, dwa kaski.
Tata będzie nie starą, zaraz będzie się pięćdziesiąt razy na pupę.
Co mówisz?
Um, nic, <laughs> nic.
Każdy na osobnik? Ty się lepiej znasz ode mnie. Nie mam jakoś super dobranych. A ty na czym będziesz jeździła?
Na snowboardzie.
dwadzieścia pięć euro wynajem nart, butów i kijków. Pytałem się, czy kijki są potrzebne. Pan powiedział, że przydadzą się do czegoś. Cała ośla łączka jest zajęta przez szkółki. A pomożesz mi z tym? Bo ja nie wiem, jak się zakłada je w ogóle.
Okej.
Będziesz nauczycielką? Która narta jest prawa, która lewa?
Ta noga idzie tu.
A skąd jeżeli odwrotnie? I co, tu się wkłada, tak?
No po prostu i musisz zacisnąć. Nogę tu, no teraz jest włożona.
A jak się wychodzi, to trzeba pociągnąć, tak?
Kikiem po prostu jakoś.
Okej. Dobra, to nie jest instruktaż. Tutaj nie uczymy dzisiaj jeździć na nartach. Ja metodą prób i błędów postaram się tylko nie wywalić oczywiście. Nie wiem, do czego w sumie zmierzam, żeby zjechać z jakiegoś małego stoku chociaż. Na razie mam przypięte narty do siebie. Znaczy ja jestem przypięty do nart. Jestem na płaskim i właśnie wjechałem w ławkę. Spróbuję przejść po płaskim. I z kijkami spróbuję. To teraz... Tylko się proszę nie śmiejcie. To jestem goofy na nartach.
Ci. Guf, guf, guf.
Jeśli miałbym przełożyć instrukcję nauki na snowboardzie na narty, to zaczyna się prawdopodobnie na płaskim. Próbuję na początek opanować stanie na płaskim, potem przemieszczanie się. Okej. Pizzę trzeba zrobić, tak, żeby zahamować. Super.
Ja piz, pizzą też możesz jechać i zahamować. Jak, jak się rozpędzasz, to możesz zrobić pizzę od razu.
Okej, czyli podstawa numer jeden zaliczona.
Jak na łyżwach.
Okej, jak na łyżwach. Myślisz, że ja na łyżwach umiem? <laughs>
No właśnie te pani.
Aha, tak jak ta pani. To jak ta pani, ale ta pani też nie wygląda jakoś super sprawnie. Dobra, plan jest taki, że podejdę jakoś pod tą maleńką górkę, to nawet nie widać spadku, ale pierwszy raz z górki i postaram się nie wywrócić.
Mój hamulec za, za ostry, jest ostro bardzo.
Tak? Mocniej.
No ma to kanty w środku, nie? I on hamuje, to hamuje, to dobrze.
Tak szybciej jedzie, a tak
Ja nie wiem, ale to ja bym ci proponował serio wziąć instruktora na pół dnia, chociaż grupą pójść.
Aha.
Takie podstawy.
Co mi nie zależy, żeby się nauczyć czy coś. Ja po prostu chcę sprawdzić, czy jeżdżąc na snowboardzie potrafię coś zrobić na tych nartach.
Nie wiem, dlatego ci nie odpowiem.
Prawd- prawdopodobnie nie, ale ja mam wrażenie, że skoro mam tam jakieś doświadczenie na stoku, że będę sobie w stanie poradzić, ale to może tylko być moja, wiesz...
No, bo w ogóle snowboard jest od dziesięciu lat, nie?
Nie, no uczą, czemu?
U nas nie chcieli, powiedzieli od, dopiero od dziesięciu lat.
W Polsce nie chcieli.
Nie, w Niemczech.
A, w Niemczech. Wiesz co, tutaj uczą, mi się wydaje. sześć siedem lat spokojnie, ona ma siedem.
Okej.
Ile jeździ już od pięciu? Śledzie z drogi. To może być bardzo nudny odcinek. Patrz, tata się nagrywa. Z drogi śledzie.
I co z większą prędkością? Dobrze, że mam ciebie.
No, to tak to musisz zawsze e, się schylać.
Bym sobie nie poradził bez ciebie.
Tak jak na snowboardzie, tak.
Ugięte kolana.
No i tak, ręce na tym.
Aha.
A jeśli masz kiki, to tak, z tyłu. Tak, tak.
To dzięki...
Zobacz, tak.
To dzięki za wskazówki.
Z tyłu. Jeśli nie umiesz do końca, to hamuj.
Kurwa mać. Ale się... Okej. Okay. Uh, to było najszybciej na nartach kiedykolwiek jechałem. Zwracam honor. Yy, to nie jest tak, że jak sobie... Że mi się wydaje, że będę jeździł, że wsiądę, będę jechał, to jednak to tak nie jest. <laughs> Nie jest to jakieś trudne to, co teraz robiłem, ale yy, brakuje takiego ojeżdżenia. Tu mamy trochę bardziej stromy stok i chyba tutaj nie pojadę. Chyba że spróbuję w skos.
Ale jak?
W skos, czyli w bok. Czyli nie w dół, zgodnie ze spadkiem, czyli w bok, na przykład teraz w prawo, tak żeby do mniej stromego dojść. Tutaj popodpatruję trochę dzieci, pięciolatki jak jeżdżą i się od nich można wiele nauczyć.
Zaraz jechać. Tata jedzie.
Pewnie zjadę tam na dół i będę na ciebie czekał. <laughs> Zjadę tam na dół, jaka pewność siebie. Pierwsza gleba. Mam nadzieję, że się nagrało, bo nie mam, drugi, nie mam zamiaru drugi raz nagrywać. Błąd taki, że jeszcze się nie oswoiłem ze sprzętem. Jeszcze mięśnie się nie uruchomiły te, co powinny. Pierwsze pół godziny tak naprawdę już sobie zacząłem takie rzeczy robić, więc gleba była wysoce prawdopodobna. Ale dobrze, o to chodziło, żeby nie było tak zbyt idealnie tutaj. Mam w sumie prywatną instruktorkę, bo Zuzia kończyła kurs. Ile byłaś na tych nartach? Tydzień chyba, nie?
No.
Cały tydzień, także coś tam umiesz. Zuzia mi daje czasami jakieś wskazówki i się martwi, że, żebym się nie wywrócił. Mam nadzieję, że się już tutaj nie wywrócę, ale ten stok nie jest dobry do nauki, bo jest bardziej stromy, to nie jest ośla łączka i jest wskos, spadek i są górki co chwilę. Więc ja nie wiem.
Będę bardzo dokładnie uważaj.
Pewność siebie jest, ale brakuje umiejętności. Dobra, spróbuję boczkiem. Ciekawe, czy da się jechać, tłużyć tak jakby na krawędzi ślizgać, na, jak, tak jak na snowboardzie. Pewnie się da. Pomóc ci?
Nie, umiem stać. Mm.
A jakbym chciał w to?
No dobrze ci idzie. Możesz ty dalej jechać.
A... Nie wiem, czy widzieliście, ale ja jechałem w pół.
Nie wiem, kusi mnie, żeby odważyć się zrobić skręt. Próbuję na pizzę.
No na pizzy dasz radę to zrobić. No i dałeś radę! Tata!
W sumie chyba kumam, jakaś zasada. Delikatnie się odwrócić tak, żeby narty w kształt pizzy były i hamując ześlizgiwać się na dół. I potem jak już się jest na, na strzałę, na wprost się jedzie, to potem do końca to samo, tym samym ruchem do jazdy w skos. Yy, w sumie to nie wiem, co robię, yy, jakie ruchy wykonuję, ale tu coś z kolanami, chyba obrót z biodra. I na pewno jestem nisko na kolanach, to pomaga. Nawet w razie wy wypadku, jak jestem nisko na kolanach, to widzę, że jestem, to czuję, że jestem bliżej ziemi, się czuję pewniej po prostu. Co, nagrasz mój jeszcze jeden skręt? Okej?
Hej, dlaczego się boisz
Okay? Boję się kików, że jakoś mi wejdą tu gdzieś.
Kiki ci nigdzie nie wejdą.
To mi nie będą wierzyć. Potem będą mówić, że dwa tygodnie ćwiczyłem z instruktorem. Bierzcie zawsze instruktora. Zajęcia grupowe szczególnie polecam, bo jest wtedy fajniejsza zabawa niż lekcje prywatne. Ja po prostu robię test i nigdy więcej na narty prawdopodobnie nie wracam. <laughs> Dobra, teraz sobie zjedziemy na sam dół. Staram się jakoś dotrwać, do, żeby dojechać do tamtej oślej łączki, tam sobie troszkę poćwiczymy i potem spróbuję wziąć orczyk z powrotem na górę, żeby już potem wsiąść z powrotem na snowboard. No ale na orczyku, Zuzia, chyba jest najłatwiej. Chyba skręty są najtrudniejsze, co? Samemu, że robię skręt, to może nie jest dobry pomysł. Ale generalnie branie nart nie jest dobrym pomysłem, co? Proszę bardzo. Tata świnka skręca. I jedzie, jedzie ze stikiem. Dobra, nie będę kozaczył, że to jest łatwe, bo nie jest. Nie jest takie hop siup, jak myślałem. Myślałem, że będzie dużo łatwiej. O, ciężko. Najważniejsze to też, żeby nie panikować. Bo, bo widzę, że jak tracę, jak przechodzę tę prędkość graniczną, że jeszcze szybko tak nie jechałem, to od razu głowa panikuje. A najważniejsze, żeby cały czas nisko, stabilna, atletyczna postawa pomaga. Zuzia jedzie za nami. I co, jeszcze spróbujemy skręt drugi zrobić. Nagrać go w ten sposób. Będą piękne ujęcia, no. O. Dobra. Tutaj już jest stok na moje umiejętności. Czyli do pizzy i kontynuować ten ruch do trawersu, do jazdy po skosie. Nie wiem, czy to jest dobra nauka skrętów, nie wiem. Także na mnie nie patrzcie. Nawet bym powiedział, że jestem przykładem, jak nie robić. Dobra, jadę sobie w skos. Uwaga, troszkę prędkości, nikt nie jedzie.
Okej. Czuję na pewno, że mocne, że mają niezłe krawędzie te narty i że yy, dobrze się trzymają stoku. Bardzo łatwo się nimi trawersuje tak naprawdę. W sumie mamy dwa razy więcej krawędzi teraz niż na snowboardzie. Dwa razy więcej aktywnej krawędzi. Słucham? Uuu. Przepraszam, Zuzia, ale walczę o przetrwanie. Już kończymy. Spróbuję jeszcze chyba zaliczyć orczyk, bo nie wiem, czy jest sens więcej się tutaj męczyć na tych nartach. Yy, skręty mamy, trawers mamy. Nie no, tylko orczyk. Zuzia, tylko orczyk zaliczam i jeżdżę z tobą już na desce. Tu, proszę państwa, w lewo, w prawo. Krzysztof jedzie. Orczyk. Lekka trema. Dobrze, będę za tobą, Zuzia. Jeśli tylko mi się uda. Podglądam tutaj państwa, jak oni to robią. Z dzieckiem, no leć powolutku, już możesz wchodzić. No.
Willst du zweit oder alleine?
Nein, nein, alleine.
Das Bein hoch. Und weiter.
Danke.
Da stehen bleiben.
Super. Go.
Und stehen bleiben, stehen bleiben, stehen bleiben.
Stehen bleiben. Stehen bleiben. Also. Stehen bleiben. Jadę, jadę. Chyba jest łatwiej niż na desce. Kurwa, dużo łatwiej niż na desce. Bo sobie po prostu stoję. Nawet żaden mięsień mi nie pracuje. To jest niesprawiedliwe. Najważniejsze, żeby się narty nie skrzyżowały chyba. A, nie w słup, nie w słup. Nie chcę jechać w słup. Jeszcze kameruję. Chcę za dużo rzeczy naraz zrobić. Mam nadzieję, że to się nie skończy. Yy, jakoś wywrotką. Na razie jest dobrze, już pół przejechałem. Wiem, że się nie spodziewaliście, że kiedykolwiek to zobaczycie. Krzysztofa na nartach. Ja też nie byłem pewien, czy kiedykolwiek spróbuję. Wiem wszystko, żeby odwlec to w czasie. Ta przygoda zbliża się ku końcowi, bo wjeżdżam na górę. Już nie będę zjeżdżał, już nie potrzebuję chyba więcej sobie nic udowadniać. Troszkę trudniej niż myślałem, że będzie, ale udało się. No, udało się, tylko jedna wywrotka. Myślę, że jakbym pojeździł dłużej, to jeszcze zmęczenie by doszło, to na pewno mogłyby być kolejne. Ale nie ryzykujmy, cały sezon przede mną. Zapraszam jeszcze, póki jestem na nartach, do obejrzenia filmu pod tytułem Narty versus Snowboard. Udało się. Udało się, Zuzia. Jesteśmy oboje na górze.